Ona lubi te kwiaty, ona lubi konwalie, ona kocha, jak łapię ją za talię. Ona lubi pieniądze, ona lubi my swag, ona lubi, jak daję jej me ex. Ona się lubi przytulać tu do mnie. Okej, okej, okej. No a potem pałę mi ciągnie i wszystko ze mnie wyciągnie. Ona lubi przytulać mnie tutaj od tyłu, jak ja lubię dziewczyny, co mają tutaj z tyłu. Dobre giaty? Dobre giaty? Dobre giaty, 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 giaty. Te dziewczyny lubią się tu przytulać, jak nie patrzy na nich ich własna matula. Okej, okej, okej. Tak, tak, tak. Te dziewczyny lubią fiuta mieć mego na twarzy, jak ja wbijam, to będę nawijał jak tatuażyk, to jest proste, jestem tu Sentino. Okej, okej, okej. Mhm. Tak, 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 tak. Tak, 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 okej, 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 mhm. Okej. Ona lubi mą pałę, jak jej daję na pyski i tak do mnie wracają te dziewczynki jak frisbee. One lubią tych starszych, one lubią podniebnych, one lubią chłopaków majętnych. One lubią przytulać ciebie z przodu i z tyłu. One lubią, jak dajesz im tutaj trochę z tyłu. Okej, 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 okej. Moja ekicia, a ja dla niej miauczę. Okej, okej. To ja tutaj miauczę w naszej świetnej relacji. Lubię, kurwa, to robić bez żadnych tu owacji. Okej, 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 okej. Te dziewczynki i forsa to jest wszystko, co chcecie wy, chłopaki. Dobrze wiecie, co wszyscy tutaj chcecie od życia. Okej, okej, okej. Raz, raz, raz. Mam talerzyk na biurku, aż tutaj stoją dwa. Jula, Jula, pał, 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 robię strzał, ja, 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 ja. Okej, okej, ja, ja. Żartowałem, dziewczyny lubią fajną relację, żartowałem, one lubią dostawać owacje, okej? Okej, okej. Tak to leci sobie tu. Okej. Żartowałem, to leci sobie tutaj, tu, tu. Ona lubi, jak zjeżdżam jej językiem do stóp. Ona lubi, jak wkładam jej dużego palucha. Ona lubi to wszystko jak ropucha.
Dziwki forsa. Lubię dziewczyny, mają te fajne giaty, pał, pał, pał. Wbijam jej w as i robię strzał. To jest ten pięknego życia kraj, że rucham inną, co inny maj. Ty waliłaś mi konia, lubiłem robić to z tobą. <laughs> Taka była tutaj, o, o, ale drop był tutaj bitu, jaram se tutaj epeta. A twoja cipa jebie jak ser spod napleta, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Okej, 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 okej. Okej. Dobrze wiesz, że wybrałaś moderatora. Weraj ma dużą pałę i to sprawa chora. Tak, tak. Okej. Ale ja się tu nie poddaję i będę robił bał, bał, bał. Wbijam i zrobię ci z liścia w mordę strzał. Yeah, yeah. Mam tu miskę ujebaną sosem od spaghetti, gotuję tutaj kluski, a ty jesteś kluską śląską, la, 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 la. Aha. Dobra, to byłoby tyle z tego. A nie, to jeszcze nie koniec. Czekaj, zobaczymy jeszcze, ile bit trwa. Okej. Okej. Kończy się ta nuta. Ja piję tu picie z bidonu, okej. Dla ciebie mógł przestać, kurwa, używać wazona do jarania bona. Ej, nie bona, tylko bonga, okej. Jak na siebie patrzę, to przypominam Jamesa Bonda, okej, okej. Okej, yeah, yeah, yeah. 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 Na koniec, może jesteś kitu, ale ja mam na bakier z psami, nie z kotami, więc pał, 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 pał.
Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kick back mad on the spinner, see enough man just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't beat cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man, you get done with your nigga. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kick back mad on the spinner, see enough man just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't beat cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man, you get done with your nigga. Brixton bully, slide with a body, man hold two from the woody. Cyru gangster, niggas know me, man leave two in your hoodie. My youngsters are nutters, stay with a cutter, chef up you and your mother. 3R1 got nicked for a Mazza, now he's doing life in the slammer. How many times I circled the op block again and again till a man got slapped with a hammer?
Bro bro's a well-known rider, I'll hop off a bike, watch the ops and sing like Mariah. It was screw and shit to the slap that corn when sh got bun. Man ain't a liar, corn come gold like Kaya. Slap man live, I'm a well-known striker. Aim for the chest and higher. If I miss then watch, best back that bulldog. Everything there get fry up. Bad bees come to the rack. I tell the young G's be gentle and line up. Prince got nicked with a whole heap of grub. Free bro is a well-known rider. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kickback mad on the spinner, see enough man just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't beat cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man you get done with your nigga. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kickback mad on the spinner, see enough man just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't beat cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man you get done with your nigga. I see bare man ducking and diving, I crash this what I'm trying to leave heads bleeding. I'm sick and tired of the skeeting, back fist whap, I see bare man breezing. Bro, bro, circle the sh with a sh, something got dropped in the evening. Bad bees come down south with a diva, ain't got a Jimmy, I ain't beating. Slap at a man on the back row, look to my right, I see my ex in preying and screaming.
I broski just spin this whip, let me lean at the ride and crash at his wig.
For ops are pricks, they get touched and talk to the pigs. Man got grabbed for aim in the aim on a Friday, man got slapped in the bin. Bin, bin. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kickback mad on the spinner, see enough man just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't beat cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man you get done with your nigga. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kickback mad on the spinner, see enough man just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't beat cool, not a dinger. My little nigga